dwudziesty szósty niedziela, dwudziestego szóstego lutego, niedziela, rozpoczynam analizę weekendową spółek z indeksu WIG dwadzieścia. Dzisiaj z małym plusem, jedna spółka dodatkowo, o którą prosiliście. A rozpoczynamy oczywiście od spółki Allegro, zgodnie z alfabetem. Na, w tym tygodniu powstała tutaj świeca czarna, aczkolwiek z bardzo wyraźnym dolnym cieniem, czyli taki pin bar. E, można by było powiedzieć prozwzrostowy. No minusem tego jest właśnie ten czarny korpus, który zawsze jak gdyby osłabia wymowę takiego pin bara. Natomiast no, jest ta szansa, jak też widzimy, taki nieco większy, większy, no nieco większy, wyraźnie większy od poprzedniej sesji, ale tutaj nawet od tej poprzedniej nieco większy obrót, czyli, czyli jest tutaj szansa na obronę. Jak wiemy, jest to też powiązane z tą linią tutaj, o, bliskością wybitej tej linii trendu, a więc jak najbardziej no jest ta próba odreagowania. No i teraz, jeżeli tutaj rynek definitywnie zrobi kolejny ruch czarną świecą, no to będzie wybity podwójny szczyt i wtedy moim zdaniem spadamy z racji tego, że to jest tutaj układ trójkowy, no to co najmniej do dwudziestu pięciu, e, bardzo duże prawdopodobieństwo zejścia do, do, do poziomów tutaj jeszcze niższych, czyli okolic dwadzieścia jeden. Natomiast trzeba brać wtedy bardzo, bardzo mocno pod uwagę również fakt, że jest to tylko trójka, w związku z tym jak i również nowy dołek jest tutaj całkowicie możliwy w tym przypadku. Jeżeli spojrzymy teraz na wykres dzienny, to właśnie to jest to, co mówię. Dlaczego, dlaczego wspominałem o poziomach tych niższych ewentualnie? Bo tak, na pierwszy ogień, na ten, na ten bieżący moment mamy tutaj ruch ewidentnym impulsem, korekta, wyjście do góry, wybicie i teraz retest tej, no można powiedzieć tutaj wybitej strefy oporu, tak, która stanowi równocześnie linię szyi odwróconej głowy z ramionami. I tu trzeba sobie powiedzieć, że powstała bardzo teraz ciekawa formacja gwiazdy porannej. To wszystko składa się w jedną całość, aby liczyć tutaj na, e, znaczy się liczyć, aby tutaj brać poważnie pod uwagę ten podstawowy scenariusz, mimo wszystko na razie podstawowy scenariusz pójścia w górę na wysokość około trzydziestu siedmiu do trzydziestu ośmiu złotych z racji zasięgu tej odwróconej głowy z ramionami, a wspomagałoby tutaj układ korekty pędzącej jeden do jeden. No oczywiście teraz znowu wiemy, że formacje świecowe powinny być potwierdzone. Jeżeli przeszlibyśmy na wykres intra jednogodzinowy, to też byśmy zobaczyli, że nie mamy jeszcze ukształtowanego impulsu, który wybiłby ostatni potwierdzony szczyt. Bo w tym ujęciu intra, takim krótkim, ten ostatni potwierdzony szczyt znajduje się tutaj na poziomie dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt trzy.
A więc no, jak gdyby nie ma tych potwierdzeń. A trzeba zawsze brać pod uwagę, mamy silną strefę wsparcia, mamy powód do tego, żeby była jakaś reakcja. Teraz pytanie, czy ta reakcja niesie za sobą wskazania na jej prawdziwość, na jej siłę. No i tym wskazaniem dla mnie będzie właśnie utworzenie impulsu na wykresie chociażby godzinowym, czyli na niższym interwale, potem korekta i po korekcie można by było wtedy myśleć i zagrywać. Oczywiście również jest, za dużo tego oczywiście, e, przepraszam, e, bardzo częstym e, korzystaniem, no jeżeli mamy tutaj mimo wszystko jakiś trend wzrostowy, bo ten dołek był, ten szczyt był niższy od tego, czyli tu po prostu po tym swingu mamy korektę i mamy teraz formację odwracającą i to taką dość silną formację odwracającą. To jest już to powód do zagrywania z ustawieniem stop lossa, no może, no tak teoretycznie to mówiąc, to zaraz pod minimum tej formacji, a w praktyce to mimo wszystko widziałbym to pod strefą, pod strefą wsparcia. Natomiast jeżeli chcielibyśmy no, kosztem ewentualnie zmniejszenia jak gdyby wielkości zysku, czy też nawet i ryzykiem ucieczki na rynku, ale za to z większą pewnością, no to tak jak mówię, formacja świecowa powinna być potwierdzona. No i będziemy teraz patrzyli, co dalej. No jeżeli nastąpi to potwierdzenie, no to tak jak mówię, kierunek trzydzieści siedem złotych, tu chociażby ten szczyt, ta strefa jak najbardziej jest w grze, natomiast jeżeli tutaj to minimum zostanie wybite, no to właśnie i tu przejdę, dlaczego mówiłem o takich poziomach, nie od razu bezpośrednio o nowym dołku, chociaż on należałoby go odebrać, że będzie, że będzie tym elementem podstawowym, bo tu widzimy, ten ruch do góry jest mniej więcej z wielkości tej, tutaj tego, tego overbalansu, czyli tej korekty. Mamy tu po drodze trójkę, raz, dwa, trzy. W związku z tym mamy tutaj do czynienia, możemy mieć do czynienia z korektą pędzącą i zejście na nowe dołki to by była taka podstawa, ale biorę zawsze pod uwagę fakt taki, że tu mieliśmy impuls, w związku z tym tu może powstawać jakaś większa korekta, czy to pędząca i wtedy zejście do okolic tam dwadzieścia cztery, czy też nawet i nieregularna z zejściem do dwadzieścia jeden, to o czym przed chwilą mówiłem na wykresie tygodniowym. Kolejna spółka C D Projekt. Na C D Projekcie no widzimy, że pogłębia nam się spadek, już wybijamy tutaj tą czarną, białą świecę, a więc należałoby tutaj no, podejść do tego, że schodzimy co najmniej gdzieś w rejony tutaj powiedzmy sobie jakieś stu dwudziestu złotych.
I bez tego się raczej nic nie uda. Natomiast zwróciłbym uwagę na fakt, że tutaj może być wykończony całość i, i jak gdyby no, rynek będzie podążał w kierunku dołka, więc tutaj pod tym względem na razie kierunek teraz się tworzy spadkowy i, i tylko pytanie, czy delikatny, czy jednak dużo większy. No i tutaj sobie powiedzmy szczerze, mamy po tym ostatnim swingu spadkowym, który jest taką dość wyraźną, bym powiedział, piątką, mamy ruch do góry, który no jest tak taki, taki, taki cały ruch korekta, korekta, ruch, korekta, ruch, korekta, który dochodzi do sześćdziesiąt jeden, czyli no traktujemy to na razie jako, jako korektę tego ostatniego swingu. No i mamy pierwsze zejście, co prawda trójką, ale rynek nieraz pokazuje, że te pierwsze fale potrafią być trójkami. Teraz trójka do góry, nie wybijająca szczytu. No i tutaj schodki, moim zdaniem naruszenie tutaj tego poziomu, tego minimum wywoła mocniejsze uderzenie w dół i patrząc tu na wykres dzienny, no to powiem szczerze, że nie widzę szans na zatrzymanie się, tak, znaczy szans. No małe szanse są na zatrzymanie w tych rejonach około stu dwudziestu złotych, o których wspominałem przed chwilą na wykresie tygodniowym. Aczkolwiek jest tutaj takiego pewnego rodzaju konsolidacja, które to może uczynić, natomiast wydaje mi się, że po takich schodkach, jeżeli nastąpi to przyspieszenie, to będzie tutaj zejście co najmniej w okolice stu pięciu do stu złotych. A tak jak powiedziałem, cały czas z dłuższego czasu, z dłuższego terminu będzie wizja nowego, nowego dołka. Kolejna spółka Dino, które drugi tydzień walczy tutaj o zanegowanie bądź potwierdzenie formacji gwiazdy wieczornej i tu w tym przypadku nic się nie zmieniło. Patrząc na wykres dzienny, tu też widzimy dojście jest do zakresu overbalansu, ale to, co już w tej chwili niepokoi, bo dojście tu do overbalansu, wydaje się, że między tymi spadkami mamy trójkę, no to powinien, yy, znaczy się to powinniśmy zakładać, że pójdziemy nowym ruchem na nowy szczyt. Ale to, co niepokoi, ale no jeszcze nie do końca, ale no już się powoli robi takie niepokojące, nie mamy tego pójścia do góry, tak? Mamy tutaj objęcie, zrobione objęcie yy, hossy, tak? Negatywny jest to, że na białej świecy jest obrót, obrót dwukrotnie większy niż na spadkowej, a więc to nie jest dobre. I teraz ta pierwsza strefa oporu trzyma. Tu jest dalsza próba, ale zobaczmy, kolejne objęcie i nie ma kontynuacji na razie. No jeżeli uda nam się to sforsować, no to realizujemy ruch na nowy szczyt. Natomiast jeżeli nie i teraz zejdziemy wybijając ten dołek, no to mamy koniec wzrostu i to chyba nawet w bardzo długiej perspektywie czasowej na Dino.
Kolejny K G H M. No tutaj ciężka spadkowa po konsolidacji świeca, no i powiedzmy sobie szczerze, bliżej nam tu do układu korekty nieregularnej A, B, C. Nawet patrząc na tą piątkę z delikatnym naruszeniem tego overbalansu, ale zatrzymaniem się na strefie na, niż do pierwszego impulsu, ale no biorąc pozytywny obraz, no to należałoby się spodziewać zejścia co najmniej do tych dziewięćdziesięciu pięciu złotych. I tutaj pamiętajmy, zasłona ciemnej chmury potwierdzona, konsolidacja, dalszy ruch. No, trzeba patrzeć dalej, dalej w dół, a nie w górę. Teraz na wykresie dziennym mamy tutaj po tym spadku korekta pędząca i teraz pytanie, czy mamy do czynienia z układem pełnego impulsu, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, pędząca, piąta i to by się tutaj gdzieś miało prawo kończyć. No myślę, że powinno jeszcze troszeczkę niżej tutaj zejść, aby wybić ten ostatni chociażby potwierdzony dołek największej korekty w tym całym swingu. E, czy też, e, no nie, ale jest tutaj jakaś spadkowa, spadkowa piątka i, i to oczywiście niesie za sobą ryzyko, e, poważne ryzyko, że rozpoczął się mocniejszy ruch na dół. E, wydaje się, że w tej chwili, jeżeli tu tak wyraźnie przebiliśmy tą strefę szczytową, to powinniśmy podążać co najmniej w kierunku tych stu dziesięciu do stu piętnastu złotych. I jeżeli taka kontynuacja będzie, no to już będzie dodatkowe prześwietlenie, że schodzimy jeszcze niżej, więc moim zdaniem rozpoczął się ruch, który docelowo powinien zmierzać co najmniej w okolice dziewięćdziesięciu siedmiu złotych, a tak jak mówiłem, z tej dłuższej perspektywy czasowej nawet i może to być niżej. Kolejna spółka to P K O S A. No i tutaj po tej konsolidacji trzytygodniowej mamy dalszy ruch spadkowy. No i znowu, jeżeli chcemy, znajdziemy coś takiego pozytywnego, no bo jest to ruch do zejścia do strefy, wyraźnej strefy tutaj w tym momencie wsparcia. Dolny cień jako reakcja na tą strefę wsparcia, czyli szansa, że mamy tylko trójkę i będziemy robili jakiś ruch do góry. Natomiast wydaje mi się, że na tej strefie oporu powstałej formacja objęcia bessy, która została potwierdzona, konsolidacja i teraz dalsze wybicie, to jest tylko wskazanie, że rynek będzie docelowo spadał na niższe poziomy i tutaj już jest gorzej z taką oceną możliwości zejścia do, jako, jako korekty tego tutaj dużego ruchu. Tu bardziej się kłania nam zejście na nowe dołki, wybicie tych sześćdziesięciu złotych, a to oznaczałoby wtedy, no moim zdaniem, pójście co najmniej w okolice tutaj pięćdziesięciu, poniżej nawet pięćdziesięciu złotych, jeśli nie, nie gorzej, czyli na jakieś nowe dołki. Ale no tak jak mówię, dołek ten, który mieliśmy W październiku, pod koniec roku dwudziestego drugiego, no moim zdaniem jest teraz poważnie zagrożony i, i będziemy chyba zmierzali go, aby go wybić. Patrząc na wykres dzienny, no to na razie możemy powiedzieć, mamy nic innego jak tylko trójkę z zejściem do strefy oporu, do pierwszej takiej, przepraszam, do pierwszej istotnej strefy wsparcia wynikającej tu z tego ruchu wzrostowego. No i mamy jakąś reakcję, ale ta reakcja jest na tyle mizerna na razie w ten, powiedzmy w ten sposób, że no, ona nie przeszkadza w niczym, szczególnie w tym, żeby ten spadek tutaj był kontynuowany. I, i, i wydaje mi się to najbardziej prawdopodobne. Zmienię, no co prawda z opóźnieniem zdanie, ale jak wybijemy ponownie dziewięćdziesiąt pięć, nie idąc dalej w dół. Kolejna spółka P K N Orlen. No tutaj trzeci tydzień jest, najpierw mamy w ogóle już kilka miesięcy taką szeroką konsolidację. Teraz tutaj trzy tygodnie tej węższej konsolidacji po utworzeniu, i to na to zwracam uwagę, objęcia bessy pod linią trendu na poziomie tego pinbara, czyli mamy tutaj element pin bar na tym samym poziomie, objęcie bessy, podwójny dołek jak nic. Tutaj strefa, która broni, no przebicie tej strefy moim zdaniem na tyle przyspieszy, że zejdziemy z, z P K N-em na czterdzieści złotych albo i niżej. Kolejna spółka P K O B P, no tu sytuacja zbliżona do tego, jaką mamy na P K O S A. Można by było powiedzieć, że teraz tutaj od tej strony to bym może tak potraktował tutaj strefę wsparcia. Niekoniecznie tutaj zwracając, chyba że ją lekko poszerzając, widać tutaj no, taką szerszą strefę wsparcia. No idziemy bezpośrednio na tą strefę i myślę, że myślę, że raczej będziemy ją testować. A znowu patrząc, że mamy tu do czynienia z jakimś układem raczej trójkowym, no to, to jak najbardziej wybicie tutaj tego dołka, być może zatrzymanie zaraz tutaj na tej strefie na koronę, ale jest jak najbardziej w grze i realne. Patrząc teraz na wykres dzienny, no tutaj tak jak na P K O S A, na razie można powiedzieć mamy tylko i wyłącznie trójkę spadkową schodzącą do strefy oporu. No i teraz tutaj obie, za, formacja przenikania, która jeszcze nie została potwierdzona. No jeżeli zostałaby potwierdzona, no i powstałoby też na intra, e, zmiana jak gdyby trendu, no to jest jak najbardziej szansa na to, abyśmy atakowali poziom trzydzieści, tutaj niespełna trzydzieści cztery i w przypadku jego wybiciu po jakiejś korekcie moglibyśmy myśleć o pójściu na wyższe poziomy trzydzieści osiem czterdzieści, ale powiem szczerze, patrząc na to, co tu powstało, wydaje mi się to mniej prawdopodobne i jest reakcja na strefę, ale obawiam się, że w najbliższym czasie, w kilku sesji najbliższych tego tygodnia ta strefa zostanie przebita.
No i na koniec z tych dużych spółek P Z U, które znowu walczy tutaj o utrzymanie strefy. Mamy teraz wzrostowego pinbara. Po tym tutaj objęciu, po tym mocnym spadku mamy wzrostowego pinbara, co mogłoby wskazywać na próbę pójścia jednak do góry, zrobienia tutaj takiej, no nawet bym powiedział, odwróconej głowy z ramionami. Ale czy tak będzie? No czas pokaże, bo patrząc na wykres dzienny, no to mamy tutaj jak gdyby układ podwójnego dołka i cały czas bronę, obronę tej linii trendu, ale to, co było tu, no to wydaje się spełnionym impulsem, wypełnionym impulsem do tego poziomu. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta pędząca, piąta w postaci klina. W związku z tym, no oczywiście wybicie tego poziomu, czyli poziomu trzydzieści sześć, czterdzieści pięć, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt, będzie jakimś wskazaniem na możliwość jeszcze pójścia na nowe szczyty. Bez tego, jeżeli teraz rynek zawróci, no to tworzy nam się i tutaj na pewno w którymś momencie przystąpi, nastąpi przyspieszenie, które ściągnie nas na dobry początek w okolice trzydzieści jeden złotych. No i teraz ten pora na plus, na C C C. On w zeszłym tygodniu prosiliście, nie było tej weekendowej w ogóle i w tym tygodniu dalej. No powiedzmy sobie szczerze, no na razie to jest takie, bo to C C już tam parę razy się pojawiło w perspektywie ostatnich tam powiedzmy dwóch, trzech miesięcy i rozumiem czemu, no, no jest to jakaś firma, która no jest o niej dużo, mocno stawia na marketing i do tego jest bardzo, bardzo mocno wyprzedana, tak? No od tych maksimów ze stu trzydziestu na trzydzieści parę złotych, więc to zawsze kusi. Tylko no bądźmy szczerzy, no tutaj się nic nie zadziało, no po, po tym układ, po tej największej korekcie mieliśmy zejście, korektę niższego rzędu, zejście trójką, korektę niższego rzędu do tego momentu. Tutaj mamy no, zasłonę ciemnej chmury, powiedzmy, konsolidacja, potwierdzenie, no czyli idziemy krótko, mamy trały, cały czas trend spadkowy i podstawowym założeniem jest wybijanie tego, tych, tych poziomów dołkowych, które są już co prawda blisko, i zejście i penetracja w zasięgu tych poziomów około dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu, dwudziestu siedmiu złotych. No nie ma tutaj, że tak powiem, innego wyjścia. Jak widzimy, tutaj ten poziom jest dość silny i nie mówię koniecznie, że musi być wybity, ale może być naruszony i na razie na to trzeba w ten sposób patrzeć, że właśnie tu idziemy w tym kierunku i tutaj nic się nie zadziało, co by można było zmienić. Teraz patrząc na wykres znowu dzienny, no to możemy powiedzieć, że mamy tutaj jakąś po tym szczycie, czyli na tym overbalansie, mamy zejście pierwsza, druga, tutaj trzecia, teraz powstaje jakaś czwarta i tu jakiś jeszcze dopuszczalny drobny ruch do góry w okolice trzydziestu siedmiu jak najbardziej może mieć miejsce, ale musimy wziąć poprawkę taką, że w tym całym swingu Tutaj nie musi być czwarta i tu piąta i teraz korekta tego całego tutaj ruchu. Znaczy nie tego ruchu, tylko tej większej piątki, pierwsza, druga, trzecia, czwarta. To nie musi być teraz czwarta, tylko możemy mieć tutaj czwartą jako pędzącą w tym swingu i w związku z tym w tym impulsie i to oznaczałoby, że zanim skończy się fala trzecia, to jeszcze zaatakujemy te dołki na trzydzieści trzy. Także tutaj na razie inwestorzy, znaczy się, no, inwestorzy, którzy myślą o kupowaniu, no to nie mają właściwie nic innego do robienia, jak dalej tylko patrzenie i nic nie robienie, bo oczywiście jeżeli zasób portfela finansowego jest duży, no to nikt nie zabroni kupować, no bo w jakimś stopniu wiemy, że są to niskie poziomy i w perspektywie jakiejś tam dłuższej, no będą to ceny na pewno atrakcyjne, ale to jest tylko na zasadzie takiej, jak może działają, nie wiem, jakieś duże fundusze, no kupią, spadnie, dokupią, spadnie, dokupią, spadnie, dokupią i, i potem jest ok. Ale jeżeli chodzi o takie no, sensowne kupowanie, no to na ten moment nie widzę do tego żadnych, żadnych podstaw. Widzę natomiast podstawy do tego, żeby spółka C C C dalej szła w dół. I to by było tyle, jeśli chodzi o analizę weekendową spółek z indeksu WIG dwadzieścia z małym plusikiem.